O co chodzi z hipoteką? Jeżeli bierzesz większą pożyczkę unijną, to instytucja finansująca często chce mieć twarde zabezpieczenie, czyli hipotekę na nieruchomości. To może być dom, działka albo lokal. Hipoteka to takie prawo wpisane do księgi wieczystej, które daje pożyczkodawcy pierwszeństwo w odzyskaniu pieniędzy, ale tylko w momencie, jeżeli nie spłacasz długu. To rozwiązanie najczęściej pojawia się przy większych kwotach. Przy mniejszych mogą być poręczyciele. Najpierw jest wycena nieruchomości, czyli bierzemy rzeczoznawcę, który wycenia tą nieruchomość. Koszty mogą się różnić mniej więcej od 800 do 3000 zł. Ważne, nie każdy fundusz oczekuje operatu szacunkowego. Czasem wystarczy określenie wartości szacunkowej na podstawie kilku ogłoszeń z Twojego regionu. Kolejna rzecz, trzeba prawidłowo zebrać dokumenty. Potrzebny będzie akt własności, odpis księgi wieczystej, wypis rejestru gruntów i mapa ewidencyjna. Akt notarialny podpisujesz u notariusza. Koszt przy zabezpieczeniu szacujemy tutaj na 1 milion wartości zabezpieczenia. Mamy opłatę sądową, PCC, taksę i VAT i to będzie koszt rzędu 2900 zł. Można też samodzielnie złożyć dokumenty w sądzie, wówczas będziesz miał koszt na poziomie 219 zł, tylko wymaga to Twojej samodyscypliny i przygotowania samodzielnie dokumentów. Co jeszcze trzeba pamiętać? Nieruchomość musi być ubezpieczona na cały okres pożyczki, a prawa z polisy przekazujesz pożyczkodawcy. Hipoteka zwykle zabezpiecza nie tylko samą pożyczkę, ale też odsetki, koszty windykacji i tym podobnym, dlatego najczęściej ustanawia się ją na 120-150% wartości pożyczki. Jakie są najczęstsze od Was pytania? Czy mogę ustanowić hipotekę na cudzej nieruchomości? Tak, można. Może to być nieruchomość rodzica, wspólnika, osoby trzeciej, ale tylko za jego zgodą i potwierdzoną notarialnie. Co jeśli na nieruchomości już jest hipoteka? Można ustanowić kolejną, ale pierwszeństwo ma zawsze ta najstarsza. Banki i fundusze często chcą być na pierwszym miejscu. Fundusze jednak czasem dopuszczają wpis na drugim miejscu. Czy muszę mieć nieruchomość bez żadnych zabezpieczeń? No najlepiej by było, żeby nie było żadnych zabezpieczeń. Możesz mieć służebność, dożywocie czy nawet inną hipotekę, ale to wpływa wtedy na wartość zabezpieczenia i decyzję pożyczkodawcy. Co się dzieje po spłacie pożyczki? To jest bardzo ważna rzecz. Hipoteka sama nie zniknie. Musisz sam osobiście złożyć wniosek do sądu, opłata 100 zł, dołączyć tak zwany kwit mazalny z banku czy z funduszu i czekasz około 2-4 tygodni, aż hipoteka zostanie wykreślona. Jakie są największe ryzyka?
Największe ryzyko to jest wtedy, gdy nie spłacasz, no to wtedy możesz stracić nieruchomość. Jeśli wartość nieruchomości spadnie, pożyczkodawca może żądać dodatkowego zabezpieczenia, lecz teraz to raczej idzie to w drugą stronę, bo nieruchomości wzrastają w swojej wartości. Trudniej też jest sprzedać nieruchomość z hipoteką, potrzebna tutaj jest zgoda funduszu i wtedy ustanowienie innej hipoteki. Jakie są praktyczne wskazówki przed ustanowieniem hipoteki? Sprawdź stan księgi wieczystej, czy nie ma innych obciążeń. Ustal granice działki i sprawdź, czy nie ma sporów sąsiedzkich. Zorientuj się, czy nieruchomość nie leży w strefie ochronnej lub na trudnym rynku. Natomiast w trakcie procedury bierz udział w wycenie, niech rzeczoznawca nie zaniży wartości. Sprawdź również treść aktu notarialnego przed podpisaniem tego aktu. Dopytuj się o wszelkie rzeczy, które budzą w tobie jakiekolwiek wątpliwości i zawsze zbieraj, przechowuj wszelkie dokumenty. W trakcie procedury bierz udział w wycenie, niech rzeczoznawca nie zaniży wartości. Sprawdź treść aktu notarialnego przed podpisaniem, dopytuj się o wszystko, co budzi w tobie wątpliwości, zbieraj, przechowuj wszystkie dokumenty. Po ustanowieniu hipoteki regularnie opłacaj ubezpieczenie. Informuj pożyczkodawcę o zmianach prawnych nieruchomości i po spłacie od razu złóż wniosek o wykreślenie hipoteki i monitoruj księgę wieczystą, żeby ona była czysta. Najczęstsze błędy i pułapki. Błędy w akcie notarialnym lub brak zgody małżonka. Przedawnione dokumenty, na przykład masz starą wycenę. Zbyt wysoka wycena nieruchomości. Paradoksalnie może to Tobie zaszkodzić, jeżeli wycena jest pompowana w górę. Instytucja może to podważyć i zażądać na przykład innej formy zabezpieczenia. Dalej, nieuwzględnienie kosztów utrzymania hipoteki. Na przykład nie uwzględniasz kosztów opłaty PCC, sądowej czy notarialnej i to może spowodować Tobie zator w inwestycji. Opóźnienie w składaniu dokumentów i brak kontroli nad procedurą. Niewykreślenie hipoteki po spłacie pożyczki. Tak reasumując, jakie masz koszty zabezpieczenia hipotecznego? Wycena rzeczoznawcy od 800 do 3000 zł zależy od wartości lokalizacji. Akt notarialny, jeżeli założymy, że to jest na 1 milion złotych, no to średni koszt to jest 2900 zł, natomiast jeżeli sam składasz 219 zł. Ubezpieczenie od 0,1 do 0,5% wartości rocznie przez cały okres. Potem wykreślenie hipoteki, po spłacie pożyczki masz 100 zł, czyli całkowite koszty będą klarować się na poziomie od 2 do 6 tysięcy złotych. Jakie mamy alternatywy dla hipoteki? Poręczenie funduszu poręczeniowego, blokada środków na rachunku bankowym, cesja polis ubezpieczeniowych lub innych praw. Można zrobić kombinację tych zabezpieczeń, na przykład weksel i częściowa hipoteka. Jakie mamy szczególne przypadki? Grunty rolne, nie ma już specjalnych ograniczeń, można ustanawiać hipotekę na zasadach ogólnych.
Spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu wymaga zgody spółdzielni i dodatkowych formalności. No i mamy jeszcze użytkowanie wieczyste, czyli możliwe, ale trzeba pamiętać o terminie wygaśnięcia i opłatach za przedłużenie. Najważniejsze zasady. Hipoteka to mocne, ale pewne zabezpieczenie pożyczki unijnej. Wymaga formalności, akt notarialny, wycena, wpis do księgi wieczystej. Po spłacie musisz sam zadbać o wykreślenie hipoteki. Hipoteka daje pierwszeństwo pożyczkodawcy przed innymi wierzycielami. Zawsze wszystko dokładnie czytaj, licz koszty i rozważ wszelkie swoje alternatywy. W razie wątpliwości pytaj się innych przedsiębiorców, prawników, doradców, bo to jest Twoje bezpieczeństwo. A teraz ciekawostki branżowe dotyczące pożyczek unijnych. Jeżeli mamy budynek, na którym chcemy się zabezpieczyć i jest na nim już kredyt, to Fundusz Europejski działający w regionie mazowieckim nie zabezpieczy się jako drugi. Nie może być nikt inny zapisany jako pierwszy. Z kolei w innych regionach to tutaj jest to zależne. W kwestii wartości nieruchomości i wartości do spłaty. Dla przykładu weźmy nieruchomość o wartości 800 tysięcy złotych. Do spłaty zostało 200 tysięcy złotych. Czyli fundusz może zgodzić się na taką formę zabezpieczenia, jeżeli na przykład pożyczka jest o wartości 400 tysięcy złotych. Mamy sporą jeszcze przestrzeń tutaj do zabezpieczenia się na tej nieruchomości. Kwota zabezpieczenia jest różna i zazwyczaj należy brać pod uwagę 150% wartości. Bywa jednak, że fundusze biorą pod uwagę 120 albo nawet 200%. To jest zależne od konkretnych przypadków, w danych sytuacjach, w danym funduszu i we wnioskowanej kwocie. I pamiętajcie, nieruchomość nie musi należeć do Was. Może to być nieruchomość należąca do osób trzecich. Jeżeli jeszcze nie widziałeś mojego poprzedniego materiału, w którym wyjaśniam, o co chodzi z wekslem in blanco i dlaczego on tylko tak groźnie brzmi, kliknij w ten materiał. Pieniędzy i spraw finansowych nie trzeba się bać, trzeba je po ludzku zrozumieć i z nich korzystać. Dźwignia, inwestycja, rozwój. Wiesz, o co chodzi.